Dziękujcie Panu, bo jest miłosierny. Tymi słowami refrenu psalmu wzywa nas dziś Kościół do jednej z najpiękniejszych postaw, jaką jest postawa wdzięczności. Takie postawy uczył nas również Jan Paweł drugi, kiedy po konsekracji tej bazyliki oraz zawierzeniu całego świata miłosierdziu Bożemu żegnał ojczystą ziemię. Mówił do nas w Balicach słowami świętej siostry Faustyny. Ojczyzno moja kochana, Polsko, Bóg cię wywyższa i wyszczególnia, ale umiej być wdzięczna. Siostry, bracia, dziś zebrani tak licznie na tym wzgórzu łagiewnickim, chcemy podziękować Bogu za dar kanonizacji siostry Faustyny i wraz z całym Kościołem, który od dwudziestu pięciu lat przeżywa drugą niedzielę Wielkanocy jako święto Bożego Miłosierdzia. Wspólnie wyśpiewać pieśń wdzięczności za tak liczne duchowe dary, które przynosi nam Jezus zmartwychwstały. Spośród nich trzy zasługują na szczególną uwagę, bo one torują nam drogę do wewnętrznej radości, a do wiecznego szczęścia. Dlatego zatrzymajmy się na moment przy nich, aby z tym większym zaufaniem powierzyć się Bożemu Miłosierdziu. Pierwszym darem zmartwychwstałego Pana jest cenny dar pokoju. Ileż niepokoju, a nawet rozpaczy wdarło się w serce Jego uczniów, kiedy dramat Wielkiego Piątku nie pozostawiał żadnej wątpliwości, że zbyt ryzykowne było ich pójście za takim mistrzem, który ostatecznie kończy na szubienicy krzyża. Ale czy naprawdę ostatecznie i czy rzeczywiście kończy? Jakie musiało być zdumienie i radość zarazem, kiedy, jak pisze ewangelista, wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia Jezus wszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok.
Siostry, bracia, ten sam Jezus miłosierny jest wśród nas w tym łagiewnickim wieczerniku i przynosi nam dar pokoju. Pokój płynący od Jezusa Chrystusa nie jest jakimś tanim pocieszeniem w tyglu wojennej zawieruchy, lecz wskazaniem na źródło, z którego ten pokój wypływa. Źródłem tym jest sakrament miłosierdzia. To drugi dar. Sakrament, o którym przypomina nam każdy konfesjonał. Pierwszymi szafarzami tego sakramentu stali się z woli Chrystusa Jego apostołowie. Już podczas tego spotkania w wieczerniku mówił do nich: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są mi odpuszczone, a którym zatrzymacie, są zatrzymane. Prawdziwy pokój rodzi się najpierw w ludzkim sercu, by mógł później zagościć w gronie rodzinnym, sąsiedzkim, miejscu pracy, nauki, odpoczynku, a nawet obecny w tajemnicy ludzkiego cierpienia. To dopiero w spotkaniu z Chrystusem nabiera pewnej wartości, stając się dla wielu drogą uświęcenia. Trzeci dar, za który chcemy dziś gorąco dziękować Jezusowi Miłosiernemu, to dar Jego stałej obecności wśród nas. Nieustannie mówi naszym sercom: oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Pamiątka wieczernika ponawiana na ołtarzach całego świata jest dla nas darem, który przewyższa nasze najśmielsze marzenia. Wszechmocny Bóg przychodzi do ludzkiego serca, by stać się dla Niego pokarmem, by obdarzyć Go łaską nieśmiertelności, by Go zaprosić na ucztę w domu swojego Ojca w niebie. Święty Jan Paweł drugi w encyklice o Eucharystii mówi wprost: w pokornym znaku chleba i wina, przemienionych w Jego ciało i Jego krew, Chrystus wędruje razem z nami jako nasza moc i nasz wiatyk i czyni nas świadkami nadziei dla wszystkich.
A zatem dzięki Eucharystii stajemy się również dla innych świadkami nadziei. Dlatego na tym miejscu modlitwy i błagania o Boże miłosierdzie chcemy, siostry i bracia, wspólnie dziękować również za trzech kolejnych papieży, którzy jako pielgrzymi wędrowali tutaj do Łagiewnickiego Sanktuarium, stając się dla nas i dla kolejnych pokoleń świadkami wiary, miłości i nadziei. Wdzięcznością powracamy do osoby i dzieła świętego Jana Pawła drugiego, który podczas pierwszej pielgrzymki do Łagiewnik przypominał nam, że nic tak nie jest potrzebne człowiekowi, jak miłosierdzie Boże. Owa miłość łaskawa, współczująca, wynosząca człowieka ponad jego słabość ku nieskończonym wyżynom świętości Boga. Mamy świadomość ludzkiej biedy, materialnej oraz duchowej, iż wciąż tak wielu przeżywa to wśród nas. A szatan na różne sposoby próbuje nam odebrać nadzieję, wmówić nam, że już wszystko stracone, że to wszystko i tak nie ma sensu. Dlatego Bóg, jak najlepszy Ojciec, kieruje przez swoją sekretarkę, siostrę Faustynę, przesłanie pełne nadziei. Chrystus Pan mówi do serc naszych: nie chcę karać zbolałej ludzkości, ale pragnę ją uleczyć, przytulając ją do swego miłosiernego serca. Kar używam, kiedy mnie sami zmuszają do tego, ręka moja niechętnie bierze za miecz sprawiedliwości. Przed dniem sprawiedliwości posyłam dzień miłosierdzia. Dlatego kieruję do niej serdeczną prośbę. Przyjmijmy ją, skierowaną wprost do nas. Powiedz duszom, gdzie mają szukać pociech. To jest w Trybunale Miłosierdzia. Tam są największe cuda, które nieustannie powtarzają. Aby zyskać ten cud, nie trzeba odprawiać dalekiej pielgrzymki, ani też składać jakichś zewnętrznych obrzędów, ale wystarczy przystąpić do stóp zastępcy mojego z wiarą i powiedzieć mu nędzę swoją, a cud miłosierdzia Bożego okaże się w całej pełni.
Choćby dusza była jak trup rozkładająca się i choćby po ludzku już nie było wskrzeszenia i wszystko już stracone, nie tak jest przed Bogiem. Cud miłosierdzia Bożego wskrzesza tę duszę w całej pełni. Siostry i bracia, tym szlakiem nadziei oraz Bożego miłosierdzia podążał jego szlachetny następca, papież Benedykt szesnasty. Przybył tutaj z potrzeby serca i ogromnej wdzięczności Bogu za syna tej ziemi, największego z Polaków, który był zwiastunem dobrej nadziei dla całego świata. Pamiętamy krótkie, a jakże wzruszające przesłanie Benedykta w tej świątyni podczas spotkania z chorymi. Mówił do zgromadzonych pielgrzymów, niosących swoje krzyże cierpienia, choroby. Wy, drodzy chorzy, naznaczeni cierpieniem ciała i ducha, jesteście najbardziej zjednoczeni z krzyżem Chrystusa, a równocześnie jesteście najbardziej wymownymi świadkami miłosierdzia Bożego. To dzięki wam, przez wasze cierpienie, On z miłością pochyla się nad ludzkością. A ręce ludzi, którzy wam pomagają w imię miłosierdzia, niech będą przedłużeniem tych Bożych dłoni. Każdy z nas na miarę swojej możliwości, podejmując posługę miłosierdzia względem chorych, cierpiących, osamotnionych, staje się przedłużeniem dłoni serca samego Boga. Pouczał nas świętej pamięci papież Benedykt szesnasty. Siostry i bracia, z głębi serca pragniemy również dzisiaj dziękować Panu Bogu za trzeciego pielgrzyma nadziei, papieża Franciszka, który podczas Światowych Dni Młodzieży po przejściu z młodzieżą całego świata przez bramę miłosierdzia zasiadł pokornie do konfesjonału i spowiadał, jak każdy ze spowiedników tej bazyliki, aby tym jeszcze wymownym gestem przypomnieć, gdzie możemy doświadczyć przebaczającej miłości Boga i odzyskać pokój serca.
Ten widok papieża za kratkami konfesjonału wpisał się na stałe w historię tej świątyni, jest cennym dla kolejnych pokoleń. Bo wiemy, że to, co dokonało się wówczas pomiędzy spowiadającym papieżem a penitentami i słowa, które zostały wówczas wypowiedziane, pozostaną tajemnicą na wieki. I kiedy dziś zakończyła się ziemska pielgrzymka papieża Franciszka, warto, by w naszych umysłach i w naszych sercach zagościły na nowo jego słowa skierowane do młodych przed rozpoczęciem wspomnianych Światowych Dni Młodzieży. Przyjmijmy je, tym bardziej, że są kierowane z domu Ojca przez papieża Franciszka. Jezus miłosierny, przedstawiony w wizerunku czczonym przez lud Boży w jego poświęconym sanktuarium w Krakowie, czeka na was. On wam ufa i na was liczy. Ma tak wiele do powiedzenia każdemu i każdej z was. Nie bójcie się spojrzeć mu w oczy pełne nieskończonej miłości i pozwólcie, aby On ogarnął was swoim miłosiernym spojrzeniem, gotowym przebaczyć każdy wasz grzech. Spojrzeniem, które może przemienić wasze życie i uleczyć rany waszych dusz. Spojrzeniem, które zaspokaja najgłębsze pragnienia waszych młodych serc, pragnienia miłości, pokoju, radości i prawdziwego szczęścia. I pozwólcie, by dotknęło was Jego bezgraniczne miłosierdzie, abyście wy z kolei poprzez dobre uczynki, słowa i modlitwę stali się apostołami miłosierdzia w naszym świecie zranionym egoizmem, nienawiścią i rozpaczą. Siostry i bracia, słuchając tego słowa, trzeba nam teraz w tym momencie niejako postawić pytania, jak to jest z tym wypełnianiem miłosierdzia wobec bliźnich. I znów papież Franciszek mówi dzisiaj otwarcie i szczerze. Dziś jest dzień, w którym trzeba zadać sobie pytanie, czy ja, który tyle razy otrzymałem pokój Boży, który tyle razy otrzymywałem przebaczenie i Jego miłosierdzie, jestem miłosierny dla innych?
Czy ja, który tyle razy byłem karmiony ciałem Jezusa, uczynię wszystko, by nakarmić ubogiego? Nie pozostańmy obojętni. Nie żyjmy wiarą połowiczną, która otrzymuje, ale nie daje, która przyjmuje dar, ale samemu nie staje się darem. Skoro dostąpiliśmy miłosierdzia, stańmy się miłosierni. Bo jeśli miłość kończy się na nas samych, to wiara wysycha w bezowocnym przeżyciu wewnętrznym. Bez uczynków miłosierdzia wiara zamiera. I wołanie papieża Franciszka: bracia, siostry, pozwólmy, aby wskrzesiły nas do życia pokój, przebaczenie i rany Jezusa Miłosiernego. Tylko w ten sposób będziemy głosili Ewangelię Boga, która jest Ewangelią miłosierdzia. Boże miłosierdzie, siostry i bracia, wciąż szuka sposobu, by dotrzeć do serc ludzi poranionych, spętanych grzechami, kajdanami grzechów, uwięzionych w ciasnocie egoizmu, zakłamania, załamanych brakiem perspektyw na przyszłość. Dlatego w duchu wiary chcemy teraz dziękować za to, że ten sam Zbawiciel świata przynosi nam bezcenny dar pokoju, pragnie nas obdarzyć darem przebaczającej miłości i zamieszka w naszych sercach w darze Eucharystii. I w duchu wdzięczności wobec Boga trzeba nam szukać sposobu, by dotrzeć z tymi darami do innych, by doświadczając Bożego miłosierdzia, stawać się Jego apostołami. Idziemy teraz do ołtarza Eucharystii, do źródła miłosierdzia, do źródła miłości, do źródła nadziei.
I dlatego niech wspaniałe świadectwo wiary i miłości świętej siostry Faustyny oraz świętego Jana Pawła drugiego, dobrych pasterzy Benedykta i Franciszka staną się dla nas inspiracją i wezwaniem, byśmy byli niestrudzonymi pielgrzymami nadziei i odważnymi apostołami Bożego Miłosierdzia. Amen.